F dziewięć. Ojej, katastrofa ekologiczna.
Strzelak trochę.
Mm, mów coś, no mi się nie chce samemu mówić, bo nie wiem co.
A co mam mówić?
Nie wiem.
Ja go kiedyś zabiję. Wszystkie domy, wszystkie lasy się spaliły. No dobra, nie wszystkie lasy, ale ja- las się spalił.
Ale to, i on był duży, nie wycięty jeszcze.
Trochę.
Mój...
I typo...
Weź mu daj bana i powiedz, że nie kupujesz jego historyjki.
Dobra.
Mój piękny domek.
No powiedz mu tak.
Dobra.
Mm.
Kurde.
Z kim ty gadasz?
Y... Z Plamusem.
Powiedz mu, Bartek, masz bana, nie kupuję twojej historyjki.
Dobra, y, dobra.
Ojej.
Co?
Dobra, zostaw.
Patrzcie.
Żal, jeszcze typowi się domek na drzewie spalił, nie? Mm. Powodzenia.
Psz, walnąłem. Takiego screenshota ładnego.
Nagrywasz to cały czas?
I dobra, już zaraz kończę, bo to nie, że to nie było długo. Już koniec. Trzy, dwa.
Nie.